Siema widzowie, z tej strony Pawliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta na Pawłowicach. I dzisiaj będę chciał kupić nowy dom, w sensie jeszcze go nie kupiłem, ale dzisiaj kupię i życzę wam miłego oglądania. Okej widzowie, jesteśmy już jeszcze nie w nowym domu, tylko w moim domu, bo dzisiaj zamierzam go kupić, jeszcze nie kupiłem. Na rozpoczęcie tego odcinka puśćmy sobie fajerwerki. Przez głupią kolejkę jedna nie poleciała. No i dzisiaj zamierzam kupić nowy dom. Najpierw to ja muszę sobie EQ wyczyścić z niepotrzebnych rzeczy. Właśnie usunąłem stack netherite'u, ale mam kreatywa, więc to nie szkodzi. Coś czuję, że nożyce się mogą przydać, nie wiem. W końcu ja mam już długo. I dzisiaj zamierzam właśnie sobie kupić nowy dom, już wyczyściłem i zaraz wam pokażę. Mam 4 dni łącznie gram w Minecrafta, jestem super Minecraftowcem. Lecimy do domu, który chcę kupić. Tak się prezentuje. Jest bardzo tani, tylko 8000 złotych.
Nice.
No i coś tu nie gra. Więc dzisiaj sobie go też trochę ponaprawiamy. No i mamy jakiś dzwon w ogóle. I ja sobie tu zara to dam. Nie wiem komu. Nikt tu nie gra oprócz mnie. Więc po prostu pójdę po mój hajs i go wyrzucę. Mam przyszykowany mój hajs. Dobra. Mam tu 8000. Jest mój. Uhuhu. Widzowie, sorry, ten zielony barwnik to było 10 zł, a jedna tarczka to było 100 zł, więc zostało mi jeszcze 7200 zł do zapłacenia i tu mam tyle hajsu, więc daję to i spaliłem. Dobra, więc dzisiaj zaczniemy go sobie przerabiać. Nie wiem, czemu mój trójząb był tu, a nie tu. Jak zawsze mam tu, bo tu mam bronie wszystkie. Ale lecimy z tym.
Sam nie wiem z czym. A, no tak, miałem przerabiać dom. Tu mamy taki fajny dzwonek. Ja w swoim domu miałem taki fajny elektryczny dzwonek, w sensie taki mechanizm zrobiłem, że jak się klikało guzik, to dzwonił, to był odgłos dzwonka, więc później sobie takie coś zrobię. Ale tak też jest spoko. No i jest mój. Tu jest zagroda na coś. Ja tam se zwierzęta przyniosę tu. W sensie, o tu się pali ognisko. No dobra, niech tak będzie. Tu może być miejsce na ognisko. Ale mam zamiar przerobić, w sensie powiększyć to podwórko, bo jest trochę za małe. Ewidentnie za małe. Powiększę sobie dotąd jakoś. Tu mamy jakąś działkę, tu będzie ktoś miał dom, nie wiem kto. Nie mam pojęcia. Jest wielka. Ale dobra, powiększę sobie tak dom. O, w sensie podwórko. W sensie podwórko to też dom. To jest USA.
Nope.
To jest USA. W sensie to są Stany. Pawłowice to są Stany Zjednoczone. Jeśli ktoś wejdzie na twoje podwórko, to możesz go zabić. Weszłeś, ale weszłeś i wyszłeś, ale i tak to nie zmienia faktu, że weszłeś. Jeszcze raz weszłeś. Do widzenia, panie Kuro. Patrz, tam mamy dalej kontynuację podwórka. Więc ja sobie zrobię podwórko moje. To jest w ogóle fajny żywopłot. Mi się podoba, że to jest żywopłot. Okej. No i super, mamy. Powiększone podwórko, tylko muszę sobie powiększyć teraz ten żywopłot. Więc dajcie mi chwilę. Dobra. No i ładnie. Nie wiem, co tu jeszcze dam. Dam to, co było w moim domu starym. Ale ładnie się prezentuje. Zobaczymy od środka ten dom. Tu w ogóle takie fajne poddasze mamy. Czemu takie Dobra, drzwi od razu przerabiam, bo ja nie lubię takich drzwi. Dla mnie takie są brzydkie. Najładniejsze drzwi, w ogóle dodali miedziane drzwi, ale nie chcę ich. Dam... Jakie są najładniejsze drzwi? Napiszcie w komentarzu, ja dam brzozowe. Albo nie, moje najładniejsze drzwi to są te. W sensie dla mnie najładniejsze drzwi to są te. Aha, fajnie. Tu jest w ogóle ten, od działki. W sensie, jak na Pawłowicach ktoś ma działkę, to oznacza ma żółtą wełnę. Dlatego tu jest żółta wełna, zaraz się jej pozbędziemy oczywiście.
Co ja mówiłem propos tych drzwi? Nawet nie sprawdziłem, co jest w środku tego domu, ale ładnie się od zewnątrz prezentował, więc go kupiłem. Oj, co tu się stanęło? Nie miało tak wyglądać. Trzeba naprawić ten dom ewidentnie. No i co mamy tu? Ja sobie tu postawię stojak, niby to będzie garderoba. W sensie to będzie weranda. Z jednym stojakiem. W sensie są plusy i minusy tego domu. Niektóre rzeczy w moim starym domu były lepsze niż tu, ale niektóre gorsze. Bo zobacz. Dla mnie się prezentuje ten dom ładniej. O Boże, co to jest? W sensie ja muszę przerobić te drzwi, bo te drzwi mi się mega nie podobają. No nie no. Co się dzieje z tymi drzwiami? No. W końcu. Teraz tak. Trzeba pozbyć się reszty. Ja sobie już przyszykuję te drzwi, bo pewnie będzie milion tych świerkowych drzwi. Dla mnie świerkowe drzwi to są najbrzydsze. Napiszcie w komentarzach, jakie dla was są drzwi najbrzydsze. Gdzie były drzwi? To tu. A wiecie, co jest bez sensu? Że miedziane drzwi nie ma w zakładce drzwi, tylko jest w zakładce miedzi. Nie ma. Zobacz. No nie ma po prostu. To jest bez sensu. Te. Tu mamy kuchnię. Tu mamy coś czarnego. Tu mamy takie fajne mieczyki. O, i tu jest wyjście na podwórko. Dobra, tu mamy jakąś budę. Tu sobie mojego psa przeniosę. Mamy basen, ale nie mamy jacuzzi. A jednak mamy jacuzzi. No i to mi się podoba. Niebezpieczeństwo. Więc muszę skrócić trochę ten dach. Teraz dalej jest niebezpiecznie. Dlatego też muszę w ogóle go usunąć. Basen, tu mamy w ogóle ognisko. Nie wiem po co, jak tam było ognisko, więc je na razie zniszczę. Zrobię sobie tu grilla. Tylko jak wyglądał grill? Nieważne, zwiedźmy ten dom. Mamy tu świecę, dobra. Uuu, ej, to wygląda ładnie, to wygląda bardzo ładnie według mnie. Tu mamy duży stół. Fajnie, fajnie. Mamy kuchnię. Ładnie, ładnie. Co to jest? A to jest kran.
Ja tak zawsze robię krany w Minecrafcie. Dajcie znać, jak wy robicie. Oj, pogubiłem się. Tu można wyjść na dwór, więc zrobię drugie wyjście. A dobra, jednak nie. Zrobię... Czekaj. Coś tu jest nie tak. Od razu lepiej. Dobra. Teraz idziemy tu. Bo tu jeszcze nas nie było. O, tu mamy taki fajny ten. Szaczek. Ładny. Tu mamy szkło, tu mamy biblioteczkę. Ale coś tu jest nie tak, to jest stara biblioteczka, więc mi się nie podoba. Rzeźbiona biblioteczka jest tolerowana w dzisiejszych czasach. Która jest pusta. W ogóle Among Us tu jest. Są trzy Among Usy. Jest czerwony, a nie, to są losowe, poczekaj, bo tu nie ma na przykład Among Usa. Widzisz? A nie, jednak jest. Są trzy Among Usy, jest żółty, czerwony i cyjanowy. Dobra, bum. Lecimy dalej po tych fajnych schodach kręconych. Ciekawe, ciekawie. Oj, oj, oj. Tu mamy fajny dywan z mchu. Tu mamy taki wielki balkon, ciekawy. Bo tu mamy grającą szafę. A tu mamy odtwarzacz płyt, spoko. Tu mamy kibel. Dobra. A tu wagonik się zlikwidował, bo ja tu robiłem kiedyś kible tak, że postawiłem wagonik i to był kibel, bo tu można było usiąść nawet. Tylko że spłuczki nie ma. Więc musimy dać przycisk. No trochę poniszczony ten dom, dlatego był taki tani pewnie. Spuszczona. Załatwioni. Tu mamy wannę, którą zrobię tak. Tylko że coś tu jest nierówno.
I pusto. A nie, jednak nie. Tylko że jedna woda jest pusta, trzeba ją napełnić. Woda. Jak ja piszę. Ja nie umiem pisać. Czy teraz będzie dobrze? Na stówę nie. No to nic nie daje. O! Zepsułem. A dobra, nie musi być woda na przycisk. Nieważne, to jest pralka na niby. Tu mogę dać jakiś obraz, żeby było ładnie. Obraz. Nie wiem, czemu tu jest niebieska wełna. W ogóle dodali nowe obrazy w Minecrafcie, no zobaczcie. Jest bardzo ładnie, bo zobaczcie, ile tu jest nowych obrazów. W sensie, tu są chyba dwa nowe obrazy. Nie podoba mi się to, że tu jest niebieska wełna, więc sobie zaraz zamienimy. Tylko na co? Na bambusy. Bambusy są git. Więc zamienimy sobie na bambusy. Czemu ja mam tu emeraldowy pokój? To jest takie brzydkie. W sensie, jak byłem mały, to budowałem emeraldowe i diamentowe i najróżniejsze te. Chyba każdy tak robił, jak był mały w Minecrafcie. Woda wycieka. A, jednak nie. To muszę poprawić, bo mi się nie To też ewidentnie. Tylko z jakiego ja tu mogę zbudować tego? Te cegły są git. Ale zbuduję z tych cegieł takich. Bo są git. Ładnie wyglądają. Z tufu, cegły z tufu. Okej. Tu mamy jakiś magazyn w ogóle. No i pięknie. Ta terakota wygląda spoko. A, tu już byłem. Tu coś jeszcze jest. W sensie zepsułem trochę, bo magazyn, w sensie ten, w sensie to jest trochę dziwne, bo zobacz. Tu mamy magazyn, musimy przejść tędy, żeby przejść do jakiegoś, nie wiem, to jest pokój gamingowy chyba. I tu się przechodzi do sypialni, więc to musimy naprawić, ale nie mam jeszcze pomysłu jak. Mam nadzieję, że w tych skrzynkach nic nie ma. O, został jakiś drobny prezent dla mnie, tu chyba jest. To muszę od razu zniszczyć. I teraz robię wejście tak. A to se zabuduję. Tu mamy w ogóle wyjście na ten. Ciekawie.
Pyk. Dobra. No i gdzie ja biegam? A, no tak, przecież tu było wejście. To jest chyba pokój gamingowy, tylko trochę słaby. Więc te okna, nie wiem, co jeszcze zrobię, ale to na razie sobie tak zrobię. Na razie wszystkie zabuduję, a później wymyślę coś ładniejszego o wiele. Dobra, już mam pomysł. Zrobię takie wielkie okno dotąd i będzie pięknie. No, jest ładnie. Tylko to biurko jest trochę za małe, w sensie... Zrobię sobie tak. O. Teraz zrobię schodek. Tylko jaki? Jaki to będzie ładnie pasował? Ja zrobię z ciemnego dębu, dam. W sensie jak zrobię. Dam sobie dwa. Albo zrobię taki duży ten. O. Odsunę to trochę. To niby jest komputer chyba. Ale ja zrobię inny komputer. Czarny beton. I będzie duży komp. To muszę niestety zniszczyć. Fu, ale duże. Dobra, niech będzie. Zrobię jeszcze coś jako klawiaturę. No i git. Jeszcze myszkę dam. Nie ma. To się nie nazywa czarny przycisk. Wpiszę przycisk po prostu i na pewno wyskoczy. No wiedziałem. Dobra. Mam ogromny komp. I tu mamy łóżko. Tylko sobie to trochę poprawię. Mój ulubiony kolor to jest zielony, więc zrobię zielony. W sensie limonkowy, ale w Minecrafcie nie ma limonkowego. Ten. Drewno, w sensie deski. W sensie półblok. O to mi chodzi. Zrobię sobie tu jakieś półki. A tu mam niby, to jest chyba telewizor.
Dobra. Tu dam sobie jakiś obraz, bo tu jest tak pusto. Nie chodziło mi o taki. Dam jakiś taki mały. Albo nie, dam jakiś inny jeszcze. Dobra, mam pomysł. Dam sobie taki mały jakiś. O, tam był jakiś, o ten. Ten mi się podoba. Tu jakiś nie. O, dam tu coś. Dobra, to jest ogromne, ale nie chodziło mi o to. Dobra, czekaj. Chodzi mi o takie... O takie. Nie, takie. Nie, no co jest? Czemu tych obrazów teraz się nie da zrobić? Nieważne. Może tu sobie coś postawi? Nie. Walić. Dobra. Trochę się zepsuło, więc dam jedne drzwi. I oczywiście zapomniałam o tym, żeby zniszczyć te świerkowe drzwi. Okej, pora na przeniesienie rzeczy z mojego tego. Wiecie, o co chodzi. Z mojego domu. Tu. To będzie ciężkie. Ale lecimy. Dobra, jesteśmy w moim starym domu. Mamy mojego psa. Tylko jak ja mam go przenieść teraz? Mam pomysł. Najlepszy, jaki istnieje.
Nie żartuję, zabij go.
Niestety, to jest najtrudniejszy sposób A nie, przecież on się tepnie do mnie, jak polecę gdzieś daleko. <gasps> 200 IQ. Czemu o tym od razu nie pomyślałam? Tylko on musi stać, żeby się tepnął. Tu masz budę. <gasps> Ale grzeczny piesek. Teraz musisz tu wejść. Wiem, na co on działa. No biegnij! Dobra, postronkiem go, w sensie smyczą. Czemu to się tak dziwnie... Chodź, bo deszcz smokniesz. No Jezu. Chyba zrobię tak. Dobrze. Pięknie. Czym się karmi psy teraz? Schab surowy.
¿Dónde está el Titán Speakerman? Lo han desinfectado.
No i pięknie, no. Usiądź sobie, piesku. Ale czegoś mi tu brakuje. Więc musisz na chwilę wyjść. I postawię tak. I teraz ją wypełnię mięsem, więc zrobię cięcie. Okej, widzowie, wypełniłam tą skrzynię wszystkim, co lubi pies. Jeśli o czymś zapomniałem, to poprawcie mnie w sensie to powiedzcie w komentarzach. Jest mój piesek i co ja mam teraz zrobić w sumie? O nie, fantomy, nienawidzę ich. Podstrzelam do fantomów. Jeszcze muszę przenieść moje inne zwierzęta, więc lecimy. Ale tu się dziwnie chodzi teraz. Gdzie jest mój kotełek? Tu był mój kotełek. Jesteś, mój kotełku. Musisz wstać. Czy kot się do mnie też to... Czy kot się do mnie też tepa? Nie mam pojęcia. Że mój kot se tu przyjdzie, tylko... Jak... Gdzie ja mam... W sensie koty nie mają budy, ale zrobię budę. Dla kota mojego. O tu jest dużo miejsca. Ile on ma miejsca w tym? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3 quick maths.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie ma miejsca, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7, 7. Dobra. Żeby było dobrze, jeszcze chodzi. Na skrzynia. Gdzie jesteś? Chodź. A, dobra, dobra, jeszcze nie chodź. Dywan, zielony. A, to po przeciwnej stronie. A ty już szedłeś. Teraz jeszcze donica. Donica jest najwyższa, w sensie, donica jest miska. A to jest też miska. Woda. Woda. Ciekawe się, że dobra. Wszystko chyba? Chyba. Nie, czekaj. Chodź, nie, tu. Chodź, tu, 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 nie, co najpotrzebuję. Dobra, mam pomysł już. Chodź, tu, jesteś w końcu. Tu, tak, nie, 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 ja pierdzielę. Chodź, nie kończ. No to chodź, to nasza skrzynia. Szybko, szybko. Dobrze, chodź tu. Dobra, tak, tu. Tak, sobie. Dobra, wypełniamy z rybami. Bo koty lubią ryby. W sensie, gdzie tu są ryby? W naturze, nie? Gdzie to jest? Dobra, widzowie, wypełniłam skrzynię wszystkim, co lubi kot. Napiszcie w komentarzach, jeśli o czymś zapomniałem. I teraz reszta zwierząt, nie? Ale miejsce dla lam jeszcze potrzebuję.
Już wiem. Zrobię sobie tu jakieś miejsce dla koni. Głupia lampa.
Dobra, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Trzeba płytkę zrobić. Gdzie brama? Nie wiem, jak się nazywa. Brama chyba, tak. Nie wiem, to zrobię. Już kolejne wejście. Czekaj. A, 3, 3, dobra, muszę zrobić wejście jeszcze inaczej. O, to zrobię. To zniszczę, to jest na razie niepotrzebne. Nikt nie wiedział, że będę mieszał. To sobie powiększę, o. Czemu ja się tam znalazłem? Się pytam. Dobra, tam muszę zrobić wejście. Już wiem, gdzie. Tu, tędy. A, to nie ma miejsca. To muszę zniszczyć. Cholera, ja zaraz zrobię. Nie, tak nie. Czekaj. Okej, wejdę tak. Tu trzeba powiększyć. Tą ścieżkę naprawdę później. No i to zniszczę. To też mogę zniszczyć, to się nie zostawię. A, nie to. Muszę podnieść. No i git. I git. Tylko, okej. Pyk. Jeszcze to rozwalę. Dobra, no i mamy. To trzeba zniszczyć ścieżkę. Zaraz przeprowadzę konia.
Mam moje konie i mogę w sumie nimi pobiec. Nie pomyślałam o tym. To se przeskoczę, bo chyba da się. No chyba nie da się. No to trudno, wybiegnę se. Tędy. Mam nadzieję, że się zmieści. No serio się nie zmieścisz? Przeskocz. Dobra, chociaż to przeskoczył. No, nie mieści się, dobra. Przeszedł, jest. On chyba będzie mógł to przeskoczyć. Nieważne. Mam nadzieję, że nie przeskoczy. I teraz idziemy po drugiego konia. Mamy drugiego konia. On się nazywał Shadow. Ja im muszę nazwę podawać. W sensie na nowo. Nie wiem, co się stało z tymi nazwami. Bo jeszcze zapomnę, jak oni się wszyscy nazywali. W sensie już zapomniałam w ogóle nazwy tych lam. Nie pamiętam serio, jak się nazywały lamy. Chodzimy. To nasz nowy dom, Shadow. Mam nadzieję, że ci się tu spodoba. Przyzwyczaisz się, nie martw się.
No trochę mało tu miejsca macie. Czemu się konie żywią? Będę musiał sprawdzić później. Aha, wam się nie da jeździć, wy se chodzicie tak o. To jak ja mam was? Smycz, postronek. W sensie, Boże, to będzie najtrudniejsze zadanie w moim życiu. One serio idą na smycz, da się. Żeby się ta smycz nie urwała. Jesteśmy w domu, moja lamo. Nie pamiętam, jak ty się nazywałaś, więc będę musiał ci dać nową nazwę. Tam jest jakaś lama w ogóle kolejna. Chodź, chodź. Mam nadzieję, że ty się w to zmieścisz. Zmieściła się. Teraz drugą trzeba przeprowadzić. Nie wychodź. Ty druga lamo. I pięknie. No i jest git. Zwierzęta przeprowadzone. Teraz kolejna rzecz, czyli przeprowadzanie, przenoszenie rzeczy. Żałuję, że nie mam tych rzeczy w szalkerach. Hajs tylko przeniosę. Widzowie, mam już tu wszystko zrobione, zobacz. Hajs przeniesiony. Dobra widzowie, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.